Dzień dobry, Anna Więckiewicz. Zapraszam na serwis informacyjny. W pierwszej części serwisu między innymi konferencja Dziecko pokrzywdzone przestępstwem, odsłonięcie tablicy pamiątkowej poświęconej ofiarom drugiej wojny światowej, relacja z mobilnej strefy zdrowia. Diagnoza, interwencja i pomoc dziecku krzywdzonemu to główne bloki tematyczne, wokół których skupiła się problematyka szóstej edycji konferencji Dziecko pokrzywdzone przestępstwem. Konferencja odbyła się dwudziestego ósmego września w Pomorskiej Szkole Wyższej w Starogardzie Gdańskim. Jej organizatorem była Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę oraz Centrum Pomocy Dzieciom. drugiego października obchodziliśmy Narodowy Dzień Pamięci Ofiar Niemieckiej Zbrodni Pomorskiej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Z inicjatywy Instytutu Pamięci Narodowej tego dnia odbyło się odsłonięcie tablicy pamiątkowej umieszczonej na murze aresztu śledczego w Starogardzie Gdańskim, poświęconej ofiarom drugiej wojny światowej, zwłaszcza pomordowanym w Lesie Szpęgawskim. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą w kościele Świętego Wojciecha. Następnie odbył się przemarsz przed mur aresztu śledczego, uroczyste odsłonięcie tablicy oraz złożenie wiązanek kwiatów.
Theodor von Schön, zwierzchnik władz zaborczych na tym terenie, nadprezydent pruski, pruski liberał, ujął to wprost. Na tej ziemi niewolników i Słowian mają zastąpić Niemcy i ludzie. Drodzy Państwo, przywiązanie Polaków do dziedzictwa kulturowego, przywiązanie do wartości chrześcijańskich, do Kościoła katolickiego, wielkie pragnienie wolności i niepodległości nie tylko nie dało się zniemczyć w dziewiętnastym wieku, ale znalazło sobie dom w postaci wolnej i niepodległej Polski roku tysiąc dziewięćset osiemnastego.
Zbrodnia pomorska była przede wszystkim eksterminacją dziesiątek tysięcy przedstawicieli polskiej ludności cywilnej rozstrzelanych w ramach Intelligenzaktion, w tym obywateli pochodzenia żydowskiego. Spośród około szesnastu tysięcy osób rozstrzelanych w całej okupowanej Polsce tylko we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego, tylko we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku aż jedenaście tysięcy straciło życie na Pomorzu.
Myśli kieruję dzisiaj w stronę niewinnych ofiar zbrodni pomorskiej dokonanej osiemdziesiąt cztery lata temu na tych terenach. Oddajemy hołd bestialsko zamordowanym w masowych mordach. Dziękuję organizatorom dzisiejszej uroczystości i wszystkim jej uczestnikom.
W miniony weekend wszyscy mieszkańcy oraz odwiedzający Starogard Gdański mogli skorzystać z całkowicie darmowych zdrowotnych badań profilaktycznych. Mobilna strefa zdrowia działała na starogardzkim rynku przez dwa dni i cieszyła się dużym zainteresowaniem. Podczas tegorocznej akcji Sprzątania Świata w naszym mieście zebrano sześćset czterdzieści kilogramów odpadów. W akcji udział wzięło trzy tysiące sto czternaście uczniów i przedszkolaków ze starogardzkich szkół i przedszkoli oraz pracownicy Urzędu Miasta. Uczniowie posprzątali między innymi tereny Alei Jana Pawła drugiego, Aleję Wojska Polskiego, Osiedle Kopernika, okolice S C K, teren przy Jeziorze Kochanka i rejon Stadniny Koni. Pracownicy Urzędu Miasta w podziale na dwie grupy posprzątali teren Parku Kocborowskiego. W drugiej części serwisu mikołajkowy turniej dofinansowany przez miasto, inwestycje w mieście. szóstego grudnia mali koszykarze po raz kolejny spotkają się na mikołajkowym turnieju organizowanym przez Gamę Akademię Koszykówki. Miasto wsparło to wydarzenie w kwocie czterech tysięcy złotych. Umowę na dofinansowanie projektu prezydent miasta Janusz Stankowiak podpisał dwudziestego dziewiątego września z Bartoszem Sarzało, prezesem Gama Akademia Koszykówki. Miasto rozstrzygnęło przetarg na wykonanie dokumentacji technicznej ścieżki rowerowej i chodnika wzdłuż ulicy Mickiewicza od ronda imienia Andrzeja Grubby do skrzyżowania z drogą powiatową na Rywałd. Najkorzystniejszą ofertę złożyła firma Makadam z Grudziądza. dwudziestego szóstego września prezydent podpisał umowę. Koszt dokumentacji wyniesie ponad sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Ponad pięćset tysięcy złotych dofinansowania z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg otrzymał Starogard na budowę dwóch chodników ze ścieżką rowerową. Pierwszy o długości czterystu metrów pojawi się wzdłuż ulicy Krasickiego, drugi wzdłuż ulicy Parkowej. Łącznie obie te inwestycje będą kosztować ponad milion złotych. Zapowiedzi wydarzeń. Od pierwszego stycznia w Starogardzie będą obowiązywać nowe stawki podatków od nieruchomości. Podatek od środków transportowych nie ulegnie zmianie. Rada Miasta na wrześniowej sesji podjęła w tej sprawie stosowne uchwały. Wprowadzone zmiany będą niższe od ogłoszonych przez ministra finansów stawek maksymalnych na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Osiedlowy Dom Kultury przy ulicy Reymonta jeden zaprasza siódmego października o osiemnastej na wieczór fotograficzno-podróżniczy z motokociewiakami Krzysztofem Krajnikiem i Markiem Osowskim. Podczas spotkania zrelacjonują oni swoją podróż, jaką odbyli po Polsce. Wstęp bezpłatny. dwudziestego drugiego października o godzinie szesnastej wspólnie z S C K zapraszamy na Starogardzki Dzień Seniora. Wydarzenie odbędzie się w Miejskiej Hali Sportowej imienia Andrzeja Grubby. W tym roku wystąpią Izabela Trojanowska oraz Sławomir. Wydarzenie swoim patronatem objął prezydent miasta Janusz Stankowiak. Bilety dla seniorów w cenie dwóch złotych, bilet normalny w cenie dwudziestu złotych do nabycia w recepcji S C K oraz na stronie w w w kropka s c k art kropka p l. Informacje sportowe.
trzydziestego września w Starogardzie pięściarze z Kociewia zmierzyli się z rywalami z pomorskich i nie tylko klubów sportowych. Pierwszy Puchar Kociewia imienia Henryka Kindera odbył się w nowo wybudowanej sali sportowej przy szkole podstawowej numer osiem. Juniorzy i seniorzy rozegrali kilkadziesiąt walk w różnych grupach wiekowych i wagowych. Wydarzenie zorganizował klub sportowy Ring Kociewie pod patronatem prezydenta miasta. Kociewskie Diabły wygrały w sobotę pierwszy mecz w swojej hali, a drugi w Suzuki pierwszej Ligi Mężczyzn w sezonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego. S K S Fulimpex pokonał Wigry A Z S Politechnika Opolska wynikiem sześćdziesiąt jeden do pięćdziesięciu. Kolejny mecz już siódmego października Sensation Kotwica Kołobrzeg na parkiecie przeciwnika. W minioną sobotę piłkarze K P S zagrali mecz z Polonią Środą Wielkopolską. Spotkanie zakończyło się remisem zero do zera. Kolejny mecz szóstego października ze Świtem Szczecin na Starogardzkiej Murawie. Dziękuję i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.